Cześć, witam Was, Ludowy Obserwator. Jak zwykle ze swojej jaskini książek, czyli mojej małej czytelni. Dzisiaj trzy książeczki, ale zanim powiem kogo, to jedną rzecz Wam powiem, bo generalnie najgorsza rzecz, jaka może być w świecie nauki, historii, wszystkiego, czego dotyczy archeologii, fantastyki, to jest rzecz, w której dwie strony okopią się na swoich pozycjach, każda się, że tak powiem, zębami wbije w swoje argumenty i, i w żaden sposób nie chce rozmawiać z tą drugą stroną. To jest najgorsza opcja, bo wtedy nikt nikogo do niczego nie, nie przekona, nic nowego nie powstanie, żadna teoria. Jedna część ludzi w ogóle nie pozna jakby wiedzy tej drugiej części, a wszystko się skończy tym, że będą się okładać epitetami, albo nie będą ze sobą rozmawiać, albo w ogóle będą się tłuc i w ogóle dojdzie do jakiejś, nie wiem, wojny. To taki wstęp, bo dzisiaj bardzo szurowato będzie. Zaraz powiecie, że jestem foliarzem. Czy książeczki Ericha von Dänikena. Z serii tej z białą ramką, którą znają chyba wszyscy. Z powrotem do gwiazd. Szok po przybyciu bogów. I Strategia bogów. Kim był Däniken, to nie będę wam mówił, bo, bo, bo był, jest. Kim jest Däniken, nie będę wam mówił, bo, bo to sobie można wygrzebać w necie. Powiem tylko tyle, że ja osobiście nie jestem osobą, która ma już wyrobioną teorię na temat tego, czy w prehistorii, czy w dawnych czasach, czy w obecnych odwiedzają nas obcy, czy nas nie odwiedzają. Ja po prostu tego jeszcze nie wiem. Ja się do tego jeszcze nie przekonałem, ani w tą, ani w drugą stronę. Znaczy wychodzę z założenia, że nie, ale, ale im jestem starszy, tym otwieram się szerzej na różne poglądy. I teraz tak, no Däniken, co trzeba mu przyznać, jest, no już powiedziałbym, że to zahacza o fanatyzm, zwolennikiem tego, że w odległych czasach odwiedzali nas goście z innych światów, z innych galaktyk, z innych planet, extraterrestrials, czyli tak zwane U F O lądowało i wychodzili sobie tamtejsi mieszkańcy i że zostawili na ziemi po sobie, znaczy nie zostawili po sobie, bo, bo nie znaleziono do dziś żadnych urządzeń, maszyn swoich, ale zostawili po sobie bardzo wiele śladów.
No i zostały po nich ślady również, które miejscowi, tak zwane ziemskie autochtony, za, za, zaczęły, właściwie nie ślady, tylko dokumenty w postaci malowideł, figurek, rzeźb, przekazów, legend, pism, opisów różnych na papirusach, na tabliczkach, na kamieniach, w jaskiniach. W każdym razie wszystko to jest takie nie do końca rozpoznane i czytelne i rzeczywiście można sobie to wszystko podpinać pod, pod, pod radosną twórczość, przyrodę, pod jakieś tam wizje ludzi, pod, pod, pod ich bóstwa, które tam sobie jakieś mieli, czy to słońca, czy to, czy to zmarłych, czy to księżyca, czy to lasu, czy to ziemi, czy, czy ognia, czy jeszcze czegoś innego. Natomiast trzeba przyznać, że pan Erich von Däniken, że tak powiem, silnie argumentuje swoją teorię i jeżeli ktoś jako kontrargumentację do niego wystawia tylko teorię pod, pod tytułem nie, bo nie, bo mi to nie pasuje, no to przegra w tej walce. Są naukowcy, którzy tam mają różne inne teorie, rzeczywiście bardzo zdecydowanie głębsze, no i ścierają się poglądami i jest okej. Natomiast Natomiast no, pan Däniken trzyma się z tego, tego, o czym mówi i trzeba mu przyznać, że argumentuje to często naprawdę niegłupio. Wszystkie trzy książki oczywiście dotyczą tego samego postawionego przeze mnie tematu. Książki są fajnie, bo są bogato ilustrowane. Naprawdę mają kupę, kupę różnych fajnych ilustracji. Fajnie się je czyta, fajnie się je ogląda. To nie są trzy, trzy części, że tak powiem, po kolei w jakiś tam sposób, bo Dänikena nie trzeba czytać po kolei. U niego często, często w książkach wiele rzeczy się powtarza, wiele argumentów się powtarza, on nimi cały czas operuje. Ale jedno trzeba przyznać, że można się z nim zgadzać, można się z nim nie zgadzać, ale te książki są świetną wycieczką po, po ziemi. Do miejsc, gdzie no nie, nie, nie pojedziemy, nie zwiedzimy ich, bo nie wszędzie da radę dojechać, pojechać, nie wszędzie damy radę za swojego życia wszystko zwiedzić, sprawdzić, obejrzeć, dotknąć, po, po, popatrzeć. Więc, więc ym, są to też znakomite wycieczki. On zresztą bardzo fajny, bo on bardzo lekko pisze, wplata w to wszystko oczywiście wiedzę, naukę, to co zobaczył i tak dalej, ale on pisze książki trochę z humorem, trochę takie przekorne, je się naprawdę fajnie czyta. One są krótkie, mają krótkie rozdziały, więc no, rewelacja, to można sobie czytać, nie wiem, w łóżku, można sobie czytać siedząc, dobra, nieważne gdzie siedząc. Dobra, polecimy szybko spisy treści, chociaż one wam niewiele powiedzą, no ale polećmy. Z powrotem do gwiazd. Co my tu mamy? Widzimy, co mamy? Widzimy, co mamy. Tak? Jakbyście chcieli sobie wiedzieć, o czym to jest. O!
Dobra. Yy, szok po przybyciu bogów. O, tu spis treści bogowie zabrali. To jest całościowy spis treści. Mm. Swoją drogą, jak chce ktoś na ten temat więcej poczytać, to u pana Dänikena jest zawsze milion bibliografii, po prostu milion. Zobaczcie, są dwie strony zapodawania innych książek. A tutaj jest też, niezła, też, też jest niezła bibliografia. Zobaczcie, <laughs> ile on podaje, ile on podaje dokumentów, książek, wszystkiego, także, że tak powiem, no to o czymś mówi, o motywowaniu swoich, że tak powiem, teorii. Dobra, gdzie ten spisen? Spisen treścin. Proszę bardzo. I co ja jeszcze chciałem dodać? No, te książki mają u mnie takie nawet dość wysokie noty. Wszystkie mają te moje minimum trzy gwiazdki, wszystkie mają minimum dwie kreseczki, minimum, czyli, czyli że sporo jest argumentów naukowych, A trzy to są A trzy gwiazd, trzy kropeczki to są książki, że już warto poświęcić czas i je przeczytać, że, że, że już powinno się je zaliczyć. Mm. Cóż ja mogę wam jeszcze powiedzieć? O, tych książek jest znacznie, znacznie więcej. O, tak pan Däniken wygląda. Wyglądał na początku dwutysięcznego roku, chyba tak, jak to jest napisane. Yy, tych książek jest znacznie więcej. Jak jeszcze przeczytam inne, to chociaż one naprawdę mają tą samą tematykę. No, jest kupa, kupa po prostu różnych argumentów. Ale ja i tak przez większość ich prze, przewalę. No, w ogóle pokażę wam fajną rzecz. To jest, to jest taka płyta sarkofagu. Sobie znajdziecie w internecie. Z, z, z p, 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 p. Już nie pamiętam skąd. Trudno. Skleroza. Także jak ktoś coś lekkiego chce sobie poczytać, a przy okazji też pozwiedzać naszą planetę, bo nie wierzę, żeby odwiedził ze swojego życia wszystkie możliwe jaskinie, to polecam te książeczki, bo są naprawdę fajne. Polecam też inne z tej serii. Na tej ostatniej są napisy z folii, bo oczywiście ja już je obłożyłem. Trzymajcie się, Ludowy Obserwator. Subskrypcja czy jakiś like mile widziany. Może jakieś pytania? Chociaż o co mnie można pytać? Na razie.